Legendy. Historie towarzyszące nam od zarania dziejów. Ludzie upodobali sobie opowiadania o wyczynach bohaterów i złoczyńców, rychło zapominając, że jesteśmy tylko pozostałościami zapomnianej przeszłości. Człowiek powstały z prochu był silny, roztropny i zaradny. Lecz przyszło mu żyć w nieprzyjaznym świecie, a niepowstrzymane siły ciemności pod postacią niszczycielskich istot zwanych Grimami obrały sobie za cel człowieka i jego dzieła. Siły te starły się w boju i wydawało się, że ciemność obróci w niwecz samo istnienie rodzaju ludzkiego. Jednakże nawet najdrobniejsza iskierka nadziei może zapoczątkować zmianę. Z czasem ludzka pasja, zaradność i pomysłowość pozwoliła im stworzyć narzędzia, które wyrównały ich szanse. Moc ta została nazwana pyłem. Dysponując siłami natury, człowiek zdołał rozświetlić ciemność, a miejsce cienia wypełniły siła, cywilizacja i, co najważniejsze, życie. Lecz nawet najjaśniejsze światło kiedyś zamigocze i zgaśnie, a gdy go zabraknie, powróci ciemność. Więc możesz przygotować obrońców, budować pomniki na cześć tak zwanego wolnego świata, lecz zważ na to, że siła nie przyniesie zwycięstwa.
Być może zwycięstwo leży w czymś prostszym, o czym już dawno zapomniałaś. Czymś wymagającym mniejszej, szczerszej duszyczki.
Masz pojęcie, jak ciężko jest o tej porze znaleźć otwarty sklep z pyłem?
Nie! Możecie wziąć lieny!
Spokojnie, to nie pieniędzy chcemy. Bierzcie pył!
Kryształy nieoszlifowane.
Mała, ręce do góry. Hej, ręce do góry! Życie ci niemiłe?
Hm?
Tak?
Powiedziałem ręce do góry. Już!
Czy to napad?
Tak!
A.
Hej!
Przyjdzie jak grom z jasnego nieba.
Stój!
Właśnie nadszedł czas otwarcia bram. Właśnie nadszedł czas zapomnieć, co to strach. To już nie jest czas na absolucję, więc przygotuj się na rewolucję. Witaj w świecie nowych rezolucji. Witaj w naszym świecie krwawych.
Dobra. Brać ją! Warci każdego grosza, doprawdy. Wiesz co, to był wieczór pełen wrażeń, kapturku. I choć chętnie bym jeszcze został, właśnie tu się rozstaniemy.
Lepiej pójdę za nim, okej? Stój!
Co za upór. Koniec trasy! Pa!
Hmm?
Jest tu łowczyni! Szlak by to.
Pani jest łowczynią! Mogę dostać autograf?
Nie możemy zlekceważyć twoich dzisiejszych poczynań, młoda damo. Naraziłaś siebie i innych na wielkie niebezpieczeństwo.
Oni zaczęli!
Gdybym tylko mogła, odesłałabym cię. Z pochwałą oraz naganą. Ale jest tu ktoś, kto chciałby się z tobą spotkać.
Ruby Rose. Masz srebrne oczy.
E, um,
Powiedz, gdzie się tego nauczyłaś?
w, w Akademii Signal?
Nauczyli cię posługiwać się jedną z najgroźniejszych broni?
W sumie to jeden nauczyciel.
No tak.
O. O, o.
Jak dotąd spotkałem tylko jednego mistrza władania kosą. Starego kruka.
Mm, to mój wujek Crow. <clears throat> Sorki. To mój wujek Crow. Uczy walki Signal. Zanim wziął mnie pod swoje skrzydła, byłam beznadziejna, ale teraz...
Zauważyłem. A co taka urocza dziewczyna jak ty robi w szkole, mając jej trenować wojowników?
No... Chciałabym zostać łowczynią.
Zabijać potwory.
Tak. Za dwa lata skończę trening Signal i zamierzam pójść do Beacon. Moja siostra idzie w tym roku. Ona też chce być łowczynią. Ja chcę być łowczynią, żeby pomagać ludziom. Rodzice nas tego uczyli, więc pomyślałam, hej, w sumie to nie taki zły zawód. <laughs> Policja jest spoko, ale łowcy i łowczynie to takie romantyczne i ekscytujące, super, no i ja, no nie?
Wiesz, kim jestem?
Dyrektorem Beacon. Profesor Ozpin, prawda?
Hm. Witaj.
Bardzo mi miło.
Chcesz pójść do mojej szkoły?
Jak mamę kocham.
No dobrze.
Nie wierzę, że moja siostrzyczka idzie ze mną do szkoły. Zobaczysz, będzie super!
Puść mnie!
Jestem z ciebie taka dumna!
Nie ma o czym mówić.
Jak to nie ma? Widziałam wideo! Wszyscy w Beacon pomyślą, że jesteś mega kozakiem.
Nie chcę być mega kozakiem, dobra? W ogóle nie chcę być kozakiem. Chcę być normalną dziewczyną, a nie idolem.
Co z tobą? Serio się nie jarasz?
Och, pewnie, że się jaram, tylko przeskoczyłam dwa lata. Jeszcze sobie pomyślą, że jestem wyjątkowa.
Przecież jesteś.
Napadowi przewodził groźny przestępca Roman Torchwick, który wciąż wymyka się władzom. Ktokolwiek wie, gdzie się ukrywa, powinien niezwłocznie zawiadomić policję. Oddaję ci głos, Lisa.
Dziękuję, Cyril. Wieści z kraju. Sobotni protest w kwestii praw obywatelskich faunów przybrał drastyczny obrót, gdy członkowie Białego Kła zakłócili demonstrację. Niegdyś pokojowo nastawiona organizacja przyczyniła
Witam wszystkich w Beacon.
Kto to?
Nazywam się Glynda Goodwitch.
A.
Wszyscy spośród tu zebranych okazali się godni przyjęcia na tę prestiżową uczelnię. Obecnie doświadczamy niezwykłego okresu pokoju, a waszym obowiązkiem, jako przyszli łowcy i łowczynie, będzie utrzymanie go. Wykazaliście się odwagą niezbędną do tego zadania. My zaś zapewnimy wam wiedzę i trening, byście mogli bronić losów świata.
O, wow!
Stary, obczaj to!
Zobacz, stąd widać sygnał. Dom nie będzie aż tak daleko.
Teraz Beacon to nasz dom. Cóż, widoczek nie jest dla każdego.
A to była taka miła chwila.
Ciekawe, kogo spotkamy na miejscu.
Oby kogoś lepszego od Żygusia. I fuj, masz żygi na bucie!
O, fuj, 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 fuj,
Nie podchodź do mnie, nie podchodź do mnie, nie podchodź do mnie!
Wciąż widzą cię jako dziecko, bezsilne i małe, lecz gdy tylko nadejdzie pora, z klatki wydostaniesz się. Gotowy bądź na ten moment, wyczekuj godziny swej. Marzenie ukryte w tobie, nie chcę dłużej już być snem. Przyszłość przyjdzie, jak grom z jasnego nieba. Nasz obowiązek spełnić trzeba. Właśnie nadszedł czas otwarcia bram, właśnie nadszedł czas zapomnieć, co to strach. To już nie jest czas na absolucję, pędź Przygotuj się na rewolucję. Witaj w świecie nowych rezolucji. Witaj w naszym świecie krwawych ewolucji. Więc idź i oświeć serca ich. Zwycięstwa poczuj zew. Niech czysta dusza poprowadzi cię.